Zrobiliśmy krótkie testy jeszcze tutaj na tych odcinkach specyficznych dla nas, bo u nas już nie ma takich odcinków, tak mocno zabrudzonych, podbijających.
Zbigniew Gabryś a Damian Syty, dvojica, ktorá
5, 4, 3, 2, 1. Jedziemy. Po prostu i 3 plus lewy przódem drogi. 30 szykana, to jest ta szykana, żeby nie przestrzelić.
Adam Małysz zawsze mówił, że on patrzy na to, żeby zrobić dwa dobre skoki, a wynik sam się znajdzie. Myślę, że to też z naszej strony tak powinno wyglądać. Powinniśmy pojechać swoje dobrze, bo tutaj robienie czegoś na siłę może zakończyć się tym, że cały trud tych 2 czy 3 dni łącznie rajdu może pójść w odstawkę. Także staramy się zresetować, poprawić setup zawieszenia. Na Herlany on nie działał za dobrze, także chcemy zmienić zawieszenie, dopasować je jeszcze bardziej do stylu jazdy Zbycha i do odcinka i zrobić jak najlepszą pracę w tej ostatniej pętli.
Pełne skupienie.
Tak jest, jedziemy swoje.
Tak jest.
Czy dla nas to sukces, bo gdyby przed rajdem ktoś dawał to miejsce, to <laughs> bralibyśmy w ciemno. Drugie miejsce podium po w sumie wielu latach dla mnie, tak więc jest duży progres, jeżeli chodzi o tempo. No cóż, 2,4 to niewiele. To tempo budujemy z rajdu na rajd. Zostały nam jeszcze 3 rajdy. Będziemy próbowali się odgryźć na kolejnych rajdach.
No to będzie dobrze.
Ale to był bardzo dobry przejazd.
Też mi się tak wydaje.